A w studiu Parlament kolejny gość, Marek Jakubiak, kandydat na prezydenta, Wolni Republikanie. Dzień dobry, panie pośle.
W samej rzeczy. Dzień dobry, kłaniam się, witam.
Jak kondycja po tym wczorajszym maratonie?
Chwalić, chwalić.
<laughs> Udało się panu, no ustał pan, tak.
<laughs> Już w krew mi to weszło, bo to już czwarte chyba to było, no, czwarta debata i to po 4 godziny każda.
Ale najdłuższa.
No, tak się chwalili dziennikarze. Prawda jest taka, że dziwna atmosfera bardzo tej debaty była. Naprawdę bardzo dziwna, bo ochrony było więcej niż ludzi przed bramą.
Co takiego dziwnego?
Policji, w ogóle jakaś atmosfera taka napięcia w tej debacie.
No przyszły prezydent Polski tam był w tym gronie, jeden z 13.
No tak, ale jak robić zamach, to na którego jak 13?
No, <laughs> wszystkich chronili bardzo dobrze.
<laughs> Na wszystkich? No powiem nie, atmosfera musi być w debacie, jakaś taka przyjazna. A tutaj było jakoś takie chowanie nas pomiędzy kandydatami, nie było żadnego kontaktu na przykład. Każdego gdzieś tam wrzucono do jakiegoś boksu, tam była woda, toaleta i garderoba jakaś tam po prostu i tyle. Nie mieliśmy nawet ze sobą kontaktu. Więc nie podobają mi się takie rzeczy. Ja uważam, że polityk powinien charakteryzować się pewną ważną cechą, jaką jest sympatia do ludzi i do samych siebie. A jak się widzi wroga na przykład, to potem tak się działa wrogo, nerwowo, atmosfera.
Ale to jest gra o najwyższą stawkę. No trudno, żeby się kandydaci przyjaźnili. Chociaż jak wy macie taki obwoźny, kandydaci obwoźni, bo jeździcie z debaty na debatę, to się po raz pierwszy taka rzecz wydarzyło.
No tak, tak. No. I tu ma pan rację, troszkę się tak czuję.
No to mogliście się zaprzyjaźnić też z niektórymi.
Jak cyrk obwoźny, tak.
Kogo pana polubił? To znaczy tak, kogo pan polubił?
Nie, ja w ogóle wszystkich lubię, żeby była sprawa jasna. Ja tylko jednym ufam, a drugim nie ufam. Jedni mnie oszukali, drudzy nie oszukali, ale to nie ma nic wspólnego z moimi negatywnymi czy pozytywnymi emocjami. Bardzo zawodowo to traktuję. Natomiast powiem, że jakby to tak delikatnie określić, my tam powinniśmy iść po to, żeby ludzie nas poznawali od tej strony, której my tam w ogóle nie pokazujemy. Czyli jest pytanie, jest odpowiedź. Co ja mogę powiedzieć przez 60 sekund, no? Pyta się mnie gość, tak jak pani Sznep wczoraj się pytała mnie o politykę aborcyjną. Co to przez 60 sekund można powiedzieć?
No to było pytanie w zasadzie
Z tezą.
o demografię.
Jak zwykle z tezą. <laughs> Jak drugie pytanie, co pan pani zrobi dla Europy, żeby była wielka i bogata i miodem płynąca. Na skrót już idę.
Ale może to jest, z tego wynika, że no, ludzie też oczekują dzisiaj krótkiego, szybkiego komunikatu. Jeżeli kandydat nie jest w stanie w ciągu 30 sekund, no nie, minuty opowiedzieć o najważniejszych punktach swojego programu, to być może oznacza, że nie ma tego do końca przemyślanego.
Ma pan rację. Tu może mieć pan rację, bo 60 sekund stało się pewną normą i w Sejmie, i wszędzie. Ja te 60 sekund łykam, tylko jednotematycznie, że te 60 sekund to jest jeden temat. Natomiast jak się problemowo podchodzi do tematu, nie da się w 60 sekund czegokolwiek powiedzieć, tylko się wygłosi komiks, pokaże się komiks pewien.
I to jest przerażające, że jak się mówi na przykład o Trumpie, to można na jego temat inwektywy sadzić przez 60 sekund, a potem jest, ma pan 60 sekund na powiedzenie, dlaczego ja nie mam racji, nie? No i już się zaczyna. Więc myślę tak, że oczywiście było nas tam sporo, bardzo sam się nudziłem, prawdę powiedziawszy, od połowy, więc ja wszystkim tym, którzy do samego końca wytrwali, bardzo serdecznie gratuluję, <laughs> naprawdę.
Ale była jakaś interakcja między wami, jak nie mieliście akurat, nie wypadła wasza kolejność, żeby zadać pytania albo odpowiadać?
Nie, no wie pan, no takie...
Czy to po prostu było tak sobie siedzieliście wszyscy tam, staliście przy tych pulpitach i była cisza, spokój?
Nie wiem, czy to było wykorzystane przeciwko mnie, natomiast prawda była taka, że ten program był o tyle zagmatwany, że wszyscy skupili się na tym, czy pani Schnepf będzie, czy jej nie będzie. Natomiast jeżeli chodzi o regulamin, no to regulaminu nikt nowego nie wymyśli, cały czas jest ten sam, prawda? Jest pytanie, 60 sekund, jest riposta, albo jej nie ma i tyle. Albo dziennikarze zadają pytania, albo sami sobie zadają pytania, ot i całe regulaminy. Tylko tyle, że ci dziennikarze, którzy nam zadawali pytania, byli dobre 35, może nawet 40 metrów ode mnie na przykład. Podsłuch, czyli mówimy o tym odsłuchu, nie podsłuchu, tylko odsłuchu, był bardzo cicho. I szczerze powiem, że głośniej wentylatory tych wszystkich reflektorów pracowały niż te całe odsłuchy. I w sytuacji, kiedy ja odpowiadam na pytania, a mi dziennikarz przerywa i mówi, że no tak, ale pan nie na temat mówi, bo my o polityce zagranicznej, a ja zadaję pytania w sprawie senioralnej polityki. No to powiem szczerze, że ja faktycznie nie byłem świadom tego, że już rozmawiałem. Myślałem, że już jesteśmy w etapie zadawania sobie pytań.
Tak.
Natomiast już nie przeszkadzało dziennikarzom zwracać uwagę innym, którzy też na temat polityki zagranicznej nie mówili absolutnie nic, nie? W tej tematyce. Więc powiem, że tutaj doszło do spięcia dwa razy pomiędzy mną a dziennikarzami. Jeżeli chodzi o dziennikarza Polsatu, pana Piotra Wickiego, to nie. Natomiast z TVN-em i z panią Schnepf żeśmy się troszkę spieli, bo po pierwsze nie lubię, jak mi ktoś przerywa albo zwraca uwagę, no i potem otrzymuję ripostę, <laughs> taki dziennikarz. Natomiast powiem, że atmosfera tego i te 4 godziny, i te stanie o wodzie i chłodzie.
<laughs> Czyli tylko woda była. No dobrze, no, ale to tak jak mówię, stawka się toczy gra się toczy o najwyższą stawkę, więc no to jest rzeczywiście wyścig prezydencki, tak to można powiedzieć.
No tak.
No dobrze, czego się pan dowiedział po wczorajszej debacie? Który z tych kandydatów, no poza panem, bo rozumiem, że pan siebie zna najlepiej, ale który z tych kandydatów pozostałych ma format prezydencki?
Znaczy, definicja formatu prezydenckiego jest bliżej nieokreślona, bo to raczej chyba wydaje mi się, że to jest wyobrażenie każdego człowieka, tak bardzo egocentrycznie podchodząc do tematu, jak powinien prezydent wyglądać, czy jak powinien postępować. Myślę, że to osoba kształtuje ten format, a nie odwrotnie.
I sądzę, że błędem byłoby z mojej strony, gdybym w tej chwili już kategoryzował kandydatów, bowiem do samych wyborów wszyscy mamy podobne szanse, tam umówmy się. Natomiast kształtują to sondaże. No i widzę wyraźnie, że i pan Krzysztof Stanowski, który przyszedł z zewnątrz polityki, no też tam z przymrużeniem oka, bo przecież tą polityką żyje, widzi wyraźnie, do czego służą sondaże. Więc powiem, że sondaże służą, proszę państwa, do kształtowania opinii ludzi niezdecydowanych. Po prostu czasami jest tak, że ten człowiek zagłosuje, jak sondażownia mu każe, bo skoro wszyscy na niego, to i ja. Bo łatwizna pewna. Czyli człowiek nie podejmuje decyzji, tylko on już wie.
Efekt stadny.
Tak, on już wie, na kogo ma.
No dobrze, ale co w takim razie, jakie remedium? Zakazać sondaży?
Tak jak we Włoszech, nie ma sondaży.
Po prostu. Od pewnego momentu czy w ogóle?
Po prostu nie ma sondaży. Nie, powinna być kampania, ja powinien przekonywać. Ja powinien mieć swoją świadomość co do tego, co do swojej wartości, bo na spotkaniach z mieszkańcami, bo spotykam się z ludźmi na ulicach, bo w tramwajach się z nimi spotykam i tak dalej, i tak dalej. I to powinna być moja sondażownia. Wtedy ja wiem, co ja robię, dokładnie rzecz biorąc, a z całą pewnością sondażownia idzie poza tym właściwym działaniem kandydata, tylko wskazuje ludziom, kto jest dobry, kto jest zły. I wtedy ludzie budują tą atmosferę dwóch plemion. I wydaje mi się, że dla demokracji takie binarne podejście do polityki nie jest niczym dobrym.
Jaka to jest kampania, pana zdaniem? Czy ona jest czysta, czy ona jest brudna?
No,
Patrząc już z perspektywy uczestnika tej kampanii.
zaczyna się brudno, oczywiście przed samym finiszem. Wyciąga się takie tam różne rzeczy. Niektóre się same wyciągają, tak jak Rafałowi Trzaskowskiemu wybuchła w rękach Marszałkowska 66. Ale mógł to przewidzieć. On ma na tyle siły sprawcze, bo on jest dalej prezydentem Warszawy. On mógł przewidzieć ten efekt. Natomiast warszawiacy zgłaszają się teraz do mnie. Natomiast ja nie wiem, czy ja będę to kierował teraz, te sprawy wszystkie do mediów, czy nie.
Ale to znaczy, że jest więcej tych spraw, takich jak Marszałkowska 66?
No no tak, no po prostu ludzie się denerwują, bo Rafał Trzaskowski wczoraj wielokrotnie skłamał. Czyli jakby jest debata i ktoś prosto mówi, pan kłamie, prawda? I on zarzuca, panie redaktorze, pan kłamie. No i teraz, wie pan, pan jakby obuchem dostał, no jak mu powiedzieć, skoro ja wiem, że to jest prawda, jak mu udowodnić, że to jest prawda? To albo świadka muszę przyprowadzić, albo muszę udowodnić mu na papierach, prawda? Jeżeli to jest międzyludzkie działanie, tak jak to miało miejsce w Warszawie, no to zgroza przecież, no. A prawda jest taka, że w policji w Warszawie nie ma, policja jest niedofinansowana, miasto buduje struktury Straży Miejskiej, a nie bezpieczeństwa. Straż Miejska do czego innego służy zupełnie.
I dochodzą do mnie słuchy, że po prostu w Warszawie zaczynają hulać mafie. Tylko tyle, że kiedyś to były wołomińskie mafie, a teraz są czeczeńsko-gruzińskie. I wiele już sygnałów takich mam, że policja nawet się mieszać w to nie chce. A dlaczego? Dlatego, że na 7 radiowozów na przykład na Woli mają tylko jeden. I tyle.
I pana zdaniem to jest problem Warszawy, czy generalnie to jest problem bezpieczeństwa Polski?
Nie. Nie, no możemy mówić o bezpieczeństwie Polski, natomiast w Warszawie na 7 radiowozów jest jeden, no to czyj to problem?
W jednej z dzielnic, tak jak pan mówi.
No tak, no.
No nie wiem, no trudno mi to zweryfikować, tak.
Dzielnica Warszawy to jak jedno wielkie wojewódzkie miasto. To się tak mówi, no ale tutaj mamy, Mokotów ma ponad 500 tysięcy mieszkańców. No i w sytuacjach takich, kiedy są niedofinansowane na przykład posterunki policji, no to ci policjanci, ponieważ nie mają zapełnionych etatów, to oni po prostu wycofują się, bo nie mają sił po prostu zwyczajnie.
No dobrze, ale na ile ta sprawa tych lokali w Warszawie, bo mówimy o tej rodzinie z sześcioletnim dzieckiem, to jest dzisiaj temat świeży, nowy, już wczoraj Karol Nawrocki to podczas debaty o tym mówił, ale jest ta Marszałkowska 66.
Tak.
Na ile te sprawy w sposób realny są w stanie zaszkodzić rzeczywiście, tak jakby chciał sztab Karola Nawrockiego zaszkodzić Rafałowi Trzaskowskiemu, a na ile to właśnie zostanie uznane za taką no po prostu grę kampanijną, odpowiedź sztabu Karola Nawrockiego na kawalerkę.
Znaczy w trudnej sytuacji jest Trzaskowski, dlatego że działanie na tak dużej infrastrukturze jak Warszawa musi mieć ze sobą zadowolonych i niezadowolonych. Więc Rafał Trzaskowski ma tu zdecydowanie gorszą pozycję. Natomiast w sytuacji, kiedy Rafał Trzaskowski mówi, że on musiał tą Marszałkowską, czyli od razu oświadcza, że to on zrobił. Musiałem tą Marszałkowską eksmitować, to znaczy nie eksmitować, ja ich przeniosłem do Pruszkowa w jakieś zastępcze mieszkania na czas remontu, po czym pojawia się ogłoszenie sprzedaży za 31 milionów tej samej kamienicy, to to po prostu jest śmianie się z ludźmi.
Na czas remontu, tak.
I teraz pokazuje się mu papiery i mówi się, jak to? Przecież ty to sprzedajesz, a nie remontujesz. No tak, bo remont to horrendalne koszty są. A mówi to człowiek, którego obok dosłownie klocek wybudował za miliard złotych blisko, no ten biały.
Tylko jest pytanie, czy to będzie miało przełożenie na wynik wyborczy. Czy ludzie w związku z tym powiedzą, ach, to jednak Rafał Trzaskowski to się nie nadaje na prezydenta.
Ja myślę, że będzie miał. Ja myślę, że te wybory są o wiarygodności jednak, takiej wiarygodności. No i moim zdaniem kandydat na prezydenta nie powinien udowadniać swojej wiarygodności w ciągu 3 miesięcy, tylko on powinien jakby linią swojego życia pokazywać, kim jest. No i tutaj kandydaci mają problem. W przypadku pani Senyszyn, w przypadku pana Brauna, czy w moim przypadku, no to znane są nasze ścieżki życiowe i każdy może sobie określić, jakim my będziemy prezydentem.
Każdy z nas. Natomiast w sytuacjach młodych ludzi, którzy nie mają jakiejś ścieżki życiowej za sobą, jest to problemem. No i wtedy jest, czytaj, plemienne stosowanie sprawy i popieranie plemiona. I jakby to mi się troszkę z tym pojęciem kukizowym moim nie zgadza, bo ja uważam, że demokracja bezpośrednia jest istotą demokracji, a nie jakieś plemienne działania właśnie.
Czy w takim razie te wszystkie deklaracje dotyczące demokracji bezpośredniej no nie są skazane na porażkę? Bo jednak no, mamy system taki, jaki mamy i cały czas powtarzanie tego, podczas kiedy ludzie tak czy inaczej wybierają plemiona, no to jest taka walka z wiatrakami być może trochę.
No może mieć pan rację, no. No tak, ale z drugiej strony człowiek ma wrodzony optymizm, tak? Czyli chęć do życia.
Czyli cały czas pan wierzy. <laughs>
No, gdyby pan wiedział, że złamie pan nogę dzisiaj, to by pan z łóżka nie wstał, no. Więc nawet jak 100 osób powie, nie wstawaj z łóżka, bo nogę złamiesz, a może nie złamie jednak. Więc u mnie tak jest, że ja jednak wierzę w to, że przyjdzie taki moment, w którym obywatele będą chcieli albo będą żądali nawet wzięcia sprawy w swoje ręce. I to widać, bo w Zabrzu dokładnie to zadziałało. I po zaniżonych progach frekwencyjnych przez Kukiz 15. I powiem, że to jest element. I zobaczycie państwo, jak pójdzie domino, jak gwałtownie ludziom się przypomni, że to oni są istotą demokracji, że to wszystko jest dla nich, a nie odwrotnie. I sądzę, że to przebudzenie nastąpi. No już mówi się o 3 następnych referendach, a tutaj w tym programie, zresztą lubianym przeze mnie, co tu dużo mówić, u pana, panie redaktorze, chcę powiedzieć, że Rafał Trzaskowski też się zmierzy po wyborach z referendum na temat jego odwołania w Warszawie.
O, to ciekawe, ale to pan będzie stał za tym wnioskiem o odwołanie?
Nie, nie, to już parę organizacji warszawskich ma tego dosyć po prostu. Rafał Trzaskowski zamiast gwiazdorzyć na tych wszystkich paradach prezydenckich, powinien zajmować się Warszawą. On, panie redaktorze, przysięgał warszawiakom przed założeniem łańcucha, że całą swoją aktywność poświęci na miasto stołeczne Warszawę. A to już druga kadencja jego, która jest drugim startem na prezydenta na przykład. Wszystkim się zajmuje, tylko nie Warszawą.
Tylko
I to referendum tego będzie dotyczyło.
pan zakłada, że Rafał Trzaskowski w takim razie nie zostanie prezydentem.
Ja jestem przekonany, że nie będzie prezydentem. Przekonany jestem o tym.
Dlaczego? Dlaczego Polacy nie mieliby wybrać lidera sondaży, kandydata największej partii w Polsce w tym momencie?
Bo by Polskę mieli rozkopaną tak jak Warszawę. Bo arogancja władzy polega na tym, że najpierw zamykają ulicę, a potem mówią, że nie dojedziesz do domu. Bo arogancja władzy polega na tym, że nie muszą podejmować uchwał o strefie płatnego parkowania, ale parkometry stawiają.
Ale prezydent nie rozkopuje ulic, prezydent Polski.
To jest wszystko. Wie pan co, jakby tak Starzyńskiemu to wszystko powiedzieć, to by się chłop uśmiał. Starzyński, ten słynny prezydent, który życie za Warszawę oddał, proszę państwa, wychodził do domu, żeby się przespać.
A ja rozumiem, że u Trzaskowskiego jest odwrotnie. Przychodzi do pracy czasami, żeby się wyspać.
Czyli jeżeli nie Rafał Trzaskowski, to kto zostanie prezydentem?
Znaczy, wie pan, ale
Poza Markiem Jakubiakiem oczywiście, bo tu już no wiem, że pan nie może powiedzieć, że pan nie zostanie.
nie no,
No, to jest...
zakładamy tutaj bardzo pesymistyczny obraz sytuacji, ale łaska pańska na pstrym koniu jeździ. Nie zobaczymy, jakie wyniki będą, bo prawdę powiedziawszy, no nie wierzę w taki świat, w którym obok mnie stoi niejaki pan Maciak i on ma 1% i ja mam 1%. Ja to widziałem na własne oczy i po prostu zachodzę w głowę. Może coś źle robię, no ale nie wiem.
No pan już narzekał na sondaże, czyli rozumiem, że to pan zgania na sondaże.
Nie, no śmieję się już z tego, po prostu już...
Czy może jeszcze na coś innego? No bo
Nie, no śmieję się już z tego. Natomiast, no, panie redaktorze, przecież ja z mediów nie wychodzę tak naprawdę, tak? Ja nie muszę udowadniać, kim jestem, bo ja od ładnych kilkunastu lat...
no umie pan w te klocki, no to trzeba powiedzieć jasno. No nie ma pan, nie płoni się pan, nie zacina się pan, dosyć gładko pan mówi. No to...
Tak więc mogę powiedzieć, że od tych kilkunastu lat nigdy nie miałem z tym kłopotu żadnego. I wie pan dlaczego? Dlatego, że ja się nigdy do tych programów nie przygotowuję. Nigdy. Jak zobaczycie polityka, który się najpierw uczy, co ma wam powiedzieć przed kamerą, to to nie jest polityk. Albo on jest politykiem całym sobą, albo on jest wyrywkowo w godzinach politykiem i taki jest Rafał właśnie. Że on chętnie by czytał te swoje książki albo siedział w Unii Europejskiej, bo chętnie on podróżuje i tak dalej, i tak dalej, ileś tam set dni w ogóle na podróżach spędza. A ja jak się wezmę na jakiś temat, na przykład gdybym dostał zadanie takie, na przykład Warszawa, to ja myślę, że ta Warszawa by mnie wchłonęła, dlatego że ta przysięga zobowiązywałaby mnie do tego. I tak
Czyli jeżeli nie zostanie pan prezydentem Polski, będzie pan startował, bo będą wybory, będzie pan startował na prezydenta Warszawy?
nie sądzę, naprawdę nie sądzę. Nie, ja już jestem zmęczony tymi startami tak naprawdę.
Już pan ma dosyć kampanii i tych debat teraz kolejne.
Już mam dość kampanii, no, tych debat, tych po 4 godziny i tak dalej. Tym bardziej, że ja do miasta stołecznego Warszawy startowałem i nawet niezły wynik dostałem. Natomiast muszę państwu powiedzieć, że żeby przejąć Warszawę dzisiaj z rąk Platformy Obywatelskiej, bo to jest Urząd Pracy tak naprawdę Platformy Obywatelskiej, to proszę państwa, trzeba mieć 580 tysięcy głosów w Warszawie. Warszawa ma około 1 800 000, z tego przyjezdnych sporo. Więc trzeba by zbudować taką... Patryk Jaki dostał 250 tysięcy głosów chyba, tak mi się zdaje, ale Lech Kaczyński, tak, ale to nie wygrał Trzaskowski, żeby była sprawa jasna.
I przegrał w pierwszej turze.
To wygrał antyPiS. Trzaskowski w ogóle w tej kampanii nie istniał, ale wygrał antyPiS. Czyli Patryk Jaki miał za agresywną kampanię, za dynamiczną, za taką, za właśnie energiczną i przestraszył warszawiaków tym.
Panie pośle, pod pana adresem też pojawiają się zarzuty związane z podpisami. Sprawa stara sprzed 5 lat.
Nudy, panie, nudy.
Jak pan na to odpowiada
Do sądu idę z tymi.
na kilka dni przed pierwszą turą wyborów?
Identycznie jak poprzednio skierowałem.
Bo to jest zarzut, że pan po prostu kupił podpisy.
Panie redaktorze, ja skierowałem sprawę przeciwko panu Czuchnowskiemu, skierowałem sprawę w trybie wyborczym 5 lat temu. Sąd odrzucił ten pozew, ponieważ uznał, że to jest 212 i napisał w sentencji, że Jakubiak jest poszkodowany, ale 212. Proszę pana redaktora z tego artykułu. To jakieś 3-4 lata trwałoby. Na koniec jak z Lisem, sąd w pierwszej instancji miażdży Lisa i wydaje wyrok, a w drugiej instancji sąd umarza postępowanie, bo mówi, że poszkodowanym w sprawie nie jest spółka Jakubiaka, tylko Jakubiak. No. I wie pan, no, jeżeli my mamy z takimi rzeczami do czynienia, to naprawdę ręce opadają, bo z jednej strony te sprawy kosztują setki tysięcy złotych, a z drugiej strony ja żądam na przykład od Lisa, żeby wpłacił 100 tysięcy złotych na Muzeum Powstania Warszawskiego. Sąd zasądza mu 7 tysięcy, a druga instancja w ogóle to umarza i kosztami, całymi kosztami obciąża mnie. No przecież to jest po prostu wariactwo jakieś, no. I w tej sytuacji ja tutaj będę go skarżył z powództwa cywilnego, nie trybu wyborczego, pomny tego doświadczenia, bo dzisiaj bezczelnie ten sam człowiek mówi, że przegrał tamtą sprawę Jakubiak. No nie przegrał. Nie rozpoznano w ogóle sprawy. Wszyscy świadkowie byli na sali rozpraw. Wszyscy. Nie uwierzyłby pan. Sędzina wchodzi i mówi tak, dobrze, stawiła się strona, stawiła się strona, dziękuję. Moja pani mecenas wstaje, ona mówi, nie słucham pani. Ogłaszam 4 godziny przerwy w celu ogłoszenia wyroku. Nikogo. Tłum ludzi siedzi do zeznania. Przepraszam, kazała im wyjść wszystkim. Kazała im wszystkim wyjść. I mi taki gały wyszedł, co się stało? Ja nie jestem prawnikiem. Co się stało? Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. Po 4 godzinach odrzuca pozew i tyle.
Czyli pan może przysiąc tutaj, no może to za duże słowo, tak, ale honorowo powiedzieć, nie przekazywałem żadnej kasy na zakup podpisów.
Panie redaktorze, przecież pan jest inteligentnym człowiekiem.
Ja pytam, panie pośle, to są...
Jak ja bym chciał lewe podpisy kupić, to ja bym przelew robił z własnego konta.
<laughs>
No przecież trzeba by być idiotą, no.
No i to nie mały, 100 tysięcy w kilku ratach.
No, idiotą by trzeba było. Poza tym nie ma mowy tam o 100 tysiącach, no. Natomiast to jest zupełnie inna sprawa, ale to jest sprawa, która będzie rozstrzygnięta przez sądem i myślę sobie, że pan będzie miał kłopoty tamten gość, no.
Zaszkodzi to panu przed tą pierwszą turą?
Mi?
No bo nie wiem, no wie pan, no każdy tego typu zarzut no może powodować, że po prostu ktoś tam powie, a miałem na niego zagłosować, ale a to już nie będę na niego głosował.
Nie sądzę. Głosuje się na Jakubiaka. Natomiast wszyscy, którzy zbierali podpisy, identycznie zresztą jak wtedy, w dużej części ci sami ludzie. Ja i wtedy, i teraz mam najmniejszy procent odrzutów podpisów w PKW. I chcę, mimo że do części podpisów mogę mieć zastrzeżenia albo nie, to ja nie mam możliwości zweryfikowania tego. Ja pamiętam wtedy, 5 lat temu, poszedłem do PKW, do pani minister i mówię, proszę pani, mam podejrzenia do pewnej partii podpisów.
No tak, no to...
Ja bym chciał je zweryfikować. Czy pani może mi udostępnić narzędzia do tego? Nie. My to zweryfikujemy.
Czyli PKW nie ma takiej, znaczy, ale czyli PKW samo weryfikuje, nie daje panu narzędzi, żeby pan to sprawdził.
Proszę nam wszystko przynieść. Tak, oni mają tam system PESEL-a i oni po tym PESEL-u jadą. No i chciałem zobaczyć, jak oni to robią. Usiadłem razem z nimi. No i faktycznie, no to jest tak, że czasami adresy z PESEL-em się nie zgadzają. Czasami ktoś złośliwie telefon wpisuje zamiast PESEL-a, a przecież tego pan nie wychwyci, bo to są jednak, co by nie powiedzieć, dziesiątki tysięcy podpisów.
Trzeba byłoby to zmienić?
No w oczywisty sposób, to ja już wtedy mówiłem, no i w PKW to mówiłem, że to jest chore w ogóle, że 3 miesiące teraz na przykład Gawkowski zrobił kampanię, proszę państwa, 3 miesiące przed wyborami prezydenckimi, nie daj się oszukać, zastrzeż PESEL.
To ten system jest do zmiany, czy to...
Pamięta pan tą kampanię?
Tak.
W telewizji, w kanałach, miliony tego poszło. No i teraz, proszę pana, sytuacja jest taka, że za chwilę mój człowiek idzie i mówi, poproszę imię, nazwisko, adres, PESEL i własnoręczny podpis. To do wariatów.
Panie pośle, dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Pan dzisiaj odpoczywa, czy jeszcze kampanijny szlak?
No gdzie?
No tak, gorąco ostatnie dni kampanii wyborczej, każdy walczy do końca. Marek Jakubiak walczy do końca.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Marek Jakubiak, kandydat na prezydenta, poseł Wolni Republikanie. Ja również dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Wojciech Dąbrowski, to było Studio Parlament.